Obecnie znajdujemy się na Majdanie Górnym, na, na wykopkach z projektu Tradycyjne Wykopiny. Wracając z pola, z Majdanu Górnego, z sadzarką, spotkałem dziewczyny, sąsiadeczki, które coś tam działały w Łaszczówce i wpadliśmy na wspólny pomysł, żeby tradycyjne wykopki gdzieś tam zorganizować. A że ziemniaki miałem posadzone w Majdanie Górnym, dlatego, dlatego to wszystko odbywa się w Majdanie Górnym.
Dzisiaj odprawiamy tradycyjne dokopiny. Jest to wszystko w ramach projektu W Dzień Świętej Tekli będziemy ziemniaki piekli, czyli dokopiny ziemi tomaszowskiej. Projekt został dofinansowany z programu Aktywna Lubelszczyzna, którego operatorem jest Centrum Wolontariatu w Lublinie oraz Stowarzyszenie Czajnia. W ramach projektu odbyły się warsztaty kulinarne, warsztaty rękodzieła i warsztaty śpiewu białego.
Nie. Dobra. Cześć. Siada na wozie.
A ty z
Siadać, siadać.
Ja, ja.
Tak.
Najechali, stanęli, stanęli. Sołtys się gramoli. Czekajcie, niech się zgramoli.
Złazić baby z wozu, koniu będzie lżej. Robota czeka.
Sołtys Jucha! Wypas brzucha, a nas do roboty goni! A jak robotę zrobimy, to zapłatę obaczymy.
Nie gadajcie, tylko motyki zabierajcie.
Ej, sołtys kawał pola ma. Może i nam coś da? Sołtysie, tarzymy na zarobku, a nie na udrobku. Zarobimy i zrobimy dokupiny. Ale w gardle zaschło i zaschło.
O, zaschło by się dychło.
Oj, oj, dychłoby.
Jeszcze nic nie nakopała, już by dychać chciały. Mańka kompotu, polej im z jabłek.
Zachodź słoneczko, skoro masz zachodzi.
Jak będzie
Co? Co ma być dalej?
Nie, chyba piosenkę się skończy i co teraz?
To ja piosence czy co? Zerknij tam. To było o kuniu teraz.
To coś kuniaczka. Baby jeszcze konia nie... Baby jeszcze kopca nie sypał, nie?
A to my tak nic nie będziemy gadać? No jak nie gadać? Nie. Kumo, słyszeliście o tej Jaćce?
O ta, co tam zrobiła?
Co nie chce iść za Janka? Mało pola miała.
O!
Bidna była.
O!
Ciszy, zawsze było głośno i wesoło. Zawsze coś baby między sobą gadały.
I dobrze, i dobrze, bo wiecie, tam mają dużo dziewczyn. Tak. Co ona z tymi pannami zrobi? Tak. Dobrze, że ją zechce.
Będzie lżej.
Daj, nie szkoduj.
Bliżej.
Jeszcze kopca nie usypała, już by dychać chciały.
Aj, bo sucho tak.
Oj, o, sucho.
Twardo.
Jak we żniwa.
Kumie, pomóż, pomóż.
Nasze kobieciny dychły na miedzy, dychły na miedzy, trochę se siadły. Tak, proszę bardzo, pokazujemy, jak się kopie kopaczką konną.
Widzicie?
O co?
A kartofli tak mało. Ewa, Ewa, Ewa. O. Dawaj kunia jeszcze raz.
Lecz tam diable krzywe. Tak wyglądały wykopki za pomocą konia i kopaczki konnej. Bardzo dziękujemy panu Berbeckiemu. Wielkie brawa. Wielkie, bo to była improwizacja.
W młodości, w młodości rozum i siła. Mechanizacja zaraz sama wykopki będzie robiła.
Zleźcie z pola. To niedobre, to niedobre.
No, złazić, no co?
A motyki?
Zobaczycie zaraz, jak się wykopki robi prawdziwie, a nie. Złazić mi już.
A to będzie zbierał?
A, pogoń to, pogoń to! Już!
Dawaj, dawaj.
Kartofle tam goło, gdzie były kartofle, tam nie ma, została tylko chmielina. Dokopaliśmy do drogi, będziemy jedli pierogi. Dokopaliśmy, nie ma nic, teraz będziemy jeść i pić. Spraw gospodarzu okrężne, bośmy kopaczki potężne. Spraw gospodarzu okrężne, bo my kopaczki potężne. O swy kochaneczku, a on idzie puka w drzwi, moja miła otwórz mi, moja miła otwórz mi. A ja bym cię puściła, a ja bym cię puściła, żebym sama była. A ja bym cię puściła, a ja bym cię puściła, żebym sama była. Na dwa kroki ode drzwi, tam moja mama śpi. Tam moja mama śpi. I zaraz by pytała, i zaraz by pytała, z kim żeś rozmawiała. I zaraz by pytała, i zaraz by pytała, z kim żeś rozmawiała. No to ja mówię, wody ostatnio za niego nie mieli.
To nie jest to, to samo, to jakiś inny kolor. Nie, to jest, tak?
To było dobre!
Już? No. Czy jeszcze jedną dajesz?
Nie, ja potem nie będę przy ludziach dolewać.
Ale czy jeszcze jedną dajesz?
Nie, nie.
Do, do stołu, siadajcie, dajcie dobry przykład.
Kinga, daj tam chłopakom z tyłu.
Dziękuję.
Ale był cały w tym. Był. Mm, mm.
To pana Jana pamiętajcie, nie
Ale tam jeszcze chłopaki nie dostali.
Pani Agnieszka przyszła tutaj.
Dali troszkę, nie nas.
Cholera jasna, jak się okaże, że wiesz. Nie, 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 nie. No to pijemy zdrowia. Tutaj pani wypije troszkę.
Ewelinka, będziesz robiła zdjęcia? Dobra. Uwaga! Wszystkie dzieciaki, które chcą... Start! Hop, hop, hop. Powolutku! Wstajemy, wstajemy. Wstajemy. O, jeszcze raz. Nic się nie dzieje. Konkurencja trwa. Ubieramy, tak. Powolutku. A ty leć, leć. O, i do mety, do mety, do mety. Hop, hop, hop. Jest! Dobra. Gotowi?
Tak.
Start!
Dawaj Milena! Milena! Milena!
Haha, jest! Kuba zwyciężył, gratulacje. Dobrze, teraz ostatnia para. I start! Dobrze, dziewczyny, dobrze. Hop, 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 hop. Dobra, wygrała Emilka. Uwaga, teraz hop, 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 hop. I o, uwaga! Jest! Emilka wygrała. Chociaż konkurencję.
Po dwa? Po dwa.
Prób cztery ziemniaki, gratulacje. Dobrze, no jeszcze raz, ale pięć prób było, dobrze. Czyli zaliczam cztery ziemniaki. Pudło. Pudło.
No to dawajcie, Agnieszka. Tylko może dwie?
Jak malutkiego, bo nie wiedziałam, czy mi to pójdzie.
Pomóc coś?
Panie Janie, spróbowałby pan. Naprawdę dobre.
Żeby nie stygło.
To już nie ma co.
Masz, częstuj się.
A ma ten?
Dasz włożyć? Takie te niektóre takie surowe wyglądają, nie?
No to się tu rzuci.
Mam tu już, patrz jak mam obsypane.
Kurde, pyszne.
Nie, nie jest gorące?
Nie. Tato! Tato? Bo ten ziemniak to jest tak gorący, że mi się ręczniczek pali, mógłbyś coś zrobić?
Słuchajcie, pani Janina Soluch napisała specjalnie dla nas wiersz, więc ja szybciutko przeczytam. Dziś w Majdanie wielkie święto, Dokopiny rozpoczęto. Święta Tekla to zrobiła i mieszkańców zaprosiła. Przyszli starsi, przyszli chętnie młodzi, bo choć jesień trwa, zima już nadchodzi. Plony zebrano z pól i ogrodów, ścierniska pod nowy zasiew zaorano. Pozostały jeszcze kartofliska. Ziemniaki muszą być w zimnie, w kopcach i w piwnicach, a to, co zostanie, upieczemy dziś w ogniskach. Przy piosence i zabawie odprawimy dokopiny. Dziękujemy, że przybyliście, chłopcy i dziewczyny. Piękny wiersz pani Janiny Soluch.
Tutaj mamy, mam przed sobą sołtysa wsi Łaszczówka.
Radna wsi Łaszczówka.
I chcieliśmy tylko zakomunikować i powiedzieć, że aktywnie działamy w kole gospodyń Sąsiadeczki i chcemy zawsze takie, takie inscenizacje promować praktycznie co roku. Robiliśmy już inscenizację wesela, jak to dawniej bywało. Mamy ze sobą dokopiny. Myślę, że coś wymyślimy w przyszłym roku i pociągniemy ze sobą młodzież i dzieci i będą widziały, jak to kiedyś wyglądała wieś i ludzie na wsi, obrzędy. To chcemy właśnie pokazać.
W przyszłości chcemy pokazywać, podtrzymywać tradycje polskiej wsi, przekazać młodzieży, dzieciom, jak to dawniej bywało.